Jeśli Boys chce zrobić u nas inspekcję, to wszystko musi być w jak najlepszym porządeczku. Dobra, dzieciaki. A więc tak. Moose i Tom Thomas niestety nie mieli czasu, więc to my się dzisiaj wami zaopiekujemy. Będzie fajnie. Jesteście gotowi? Bo dzisiaj harcerze nauczą się czego? Bezpiecznie rozpalać ognisko! Hurra ekstra! Jeśli chcemy rozpalić ognisko, potrzebne będą małe gałązki i większe, żeby ogień za szybko nie zgasł. Pędźcie do lasu i je przynieście. Powodzenia, dzieciaki! Uwielbiam chodzić po lesie. Znajdę tyle gałęzi, że ten ogień będzie płonął do rana. Ja też! Ja też! I w ogóle to ja znajdę największą gałąź, większą od waszych. Ale po co? Trevor mówił, żeby szukać tylko małych i tych trochę większych. Ale ja chcę mieć giga gałąź. Zobaczycie, padną jak zobaczą mojego olbrzyma. Nie, ta za mała. Aha! Mam cię! Ale wielka! Patrz, Elvis, patrz, patrz ile przyniosłem! Ja też mam dużo, patrzcie! Brawo, harcerze! Widzę, że wszystko już poukładane jak należy. Świetnie! To co, chyba możemy już rozpalać. Hurra! Ekstra! Super! Ojej, jak to płonie! Właśnie. Widział ktoś może Normana? Nie, jakoś nie. Chyba jeszcze nie wrócił z lasu. Też nie widziałam. Pewnie dalej szuka tej swojej gałęzi. Patrzcie, co tu mam! Zdecydowanie wielki kawał drewna. Wiesz, ja bym go jednak do ogniska nie wrzucał. Że co mówisz? Że mam dorzucić do ognia, tak? To hopsa! O nie, Norman, i coś ty znowu narobił! Spokojnie, nie panikować. Dzwonię po strażaka Sama. Norman Price wywołał spory pożar. Elvis, Trevor Evans i harcerze są w poważnym niebezpieczeństwie. To ja dzwonię do Toma. Niech weźmie helikopter i zlokalizuje dzieciaki. Jasna sprawa, Sam. Odpalam silniki i lecę. Penny, odbiór. Znalazłem dzieciaki. Zaraz ci wysyłam współrzędne. Patrzcie, to Tom. Ratunku, na pomoc! Spokojnie, zaraz was uratują. To tak. Penny, bierzesz Jupitera. Ja jadę Merkurym. Tak jest, robi się.
O nie, ogień mocno się rozprzestrzenił. Boję się, że się do nich nie dostanę. Nic się nie martw, ja to załatwię. Dobra wszyscy, cofnąć się! Penny, musisz mi jakoś podać wąż, dobra? Zaraz ugaszę ten ogień. Hurra! Jesteś super, wujku, uratowałeś nas. Pewnie, strażak sam jest najlepszy. No, ja też dziękuję. Przepraszam, trochę mnie chyba poniosło. Bo ja chciałem, żebyśmy mieli takie ogromne, najogromniejsze ognisko. Wszystko rozumiem, ale pamiętaj, że jak ktoś o coś prosi, to wypada się słuchać. Tu chodzi o bezpieczeństwo. No wiem, teraz już wiem. Poprawię się. Ale mam jedno pytanie, mogę? Gdzie ja teraz upiekę te wszystkie pyszne pianki? Jaki ładny dzień. Tak mnie coś wzięło i upiekłem torcik. No, powiem ci, Cridlington, że pachnie wybornie, ależ mi ślinka cieknie. Mnie też. Pachnie rzeczywiście obłędnie. Dziękuję. No tak, tyle że jest problem. Zapomniałem o polewie. A czekoladowy tort bez polewy to wręcz zbrodnia. Skoczę szybko do sklepu. I żeby nikogo nie kusił, tort zabieram ze sobą. Popieram, to jest bardzo dobry pomysł. Z tą dwójką to nigdy nic nie wiadomo. Sara, do ciebie! Założę się, że Norman nie złapie. Ha, ha, widziałeś? A ja się założę, że umiem rzucić 100 razy wyżej niż ty. No nie, Norman. I co to miało być? I co my teraz zrobimy? Jak to co? Wejdę na drzewo. Nie, czekaj, stój. To strasznie niebezpieczne. Właśnie, okropnie dzisiaj wieje. A jak spadniesz? Co wy się tak boicie? Dajcie 2 minuty i jestem z powrotem. Norman, hej, nie wygłupiaj się, bo utkniesz tam. O nie! Że co ty tam mówiłaś, że tu utknę, tak? I co my teraz zrobimy? Jak to? Dzwonimy po strażaka Sama. Hej, patrz! A to nie Elvis? Elvis! O, cześć dzieciaki, co słychać? Wszystko gra? Właśnie nie, bo Norman oczywiście utknął na drzewie. Najpierw tam wrzucił frisbee, potem wszedł, a teraz utknął. No cześć, Elvis. No cześć, Norman. No to widzę, że znowu narozrabiałeś, co? Spokojna głowa, zaraz zadzwonię po Sama.
Norman Price utknął na drzewie i nie da rady zejść. Na drzewie, tak? Czemu mnie to nie dziwi? Dobrze, pędzimy na ratunek. Tak jest, Sam. Zbieramy się. Penny, ty pojedziesz Wenus, Eli i ja weźmiemy Jupitera. Słuchajcie, to Sam. Sam jedzie. Dzień dobry, dzieciaki. Co tu się dzieje? Akurat sobie przechodziłem, a tu James i Sara krzyczą o pomoc. Oj, Norman. Spokojna głowa, zaraz cię ściągniemy. To tak, ty będziesz pilnować, żeby nikt nam się tu nie plątał. Ja z kolei uruchamiam podnośnik i ściągam Normana. Uwaga! Wszyscy mają się cofnąć! O nie, strasznie mi tu wieje! Ja chyba dłużej nie wytrzymam. Nic się, mały, nie bój, zaraz cię złapię. Wow, wszystko tu się rusza. Mam cię! Hurra! I już po strachu. Jesteś cały i zdrowy. Dziękuję i przepraszam. Ja wiem, wiem, że znowu przeskrobałem. Od dzisiaj będę patrzył, gdzie rzucam. Obiecuję. No, mam taką nadzieję. To co? To ja ci pokażę, jak będę rzucał. O, masz! Jak to mówią, jaki tort, taka polewa. Ach, życie. Hehe. Ups. Oj, no weź, tygrys, to proste. Patrz, mam coś dobrego. Dawaj, aport! To co, ruszysz się czy nie? Jak przyniesiesz, to dostaniesz jeszcze. Czekaj, to ja ci coś pokażę. I co, nie mówiłem, że to proste? Raz, dwa i jestem przy bojce. Fiu, udało się. O mamo, ale się zmęczyłem. Chyba nie dam rady dopłynąć do brzegu. Tygrys! Weź coś zrób, bo tak jakby trochę ten teges utknąłem. Dobra, biorę się w garść i płynę. Może jakoś da radę. O nie, ale prąd nieźle znosi. Fatalnie! Już po mnie! O nie, nawet nie próbuj. <laughs> Nasze kanapki nie oddamy. A tak swoją drogą, to co ty robisz na plaży, co? O nie! Norman na środku morza. Dzwonimy do remizy. Oj, oj. Niedobrze, trzeba zaraz działać. Elvis, Sam, do roboty. Mamy sytuację. Norman Price utknął przy bojce na środku morza. Nie ma czasu do stracenia. Dobra, Elvis, bierzemy Jupitera.
Co to za bojka? Tu się nie ma czego złapać. Już, już, spokojnie, wytrzymaj jeszcze chwilę, dobra? Sam zaraz tu będzie. To co? Odpalamy Tytana. Nic się nie bój, mały, zaraz cię wyciągniemy. Rzucimy ci koło ratunkowe. Musisz się go złapać, jasne? Dobrze. Spróbuję. Złapałem! Fiu. Dobra, Norman, trzymaj się teraz mocno, wciągam cię. Dobrze, postaram się. Dźwignia ani drgnie. Pomóż mi, ciągniemy z całej siły. Jasne? 1, 2, 3! Fatalnie, nie udało się. Nie poddajemy się, Elvis. Uwaga, jeszcze raz. No dobra, Norman, możesz już puścić koło. Jesteśmy prawie przy brzegu. Super! To było niesamowite! Uwielbiam śmigać po falach. No na pewno. Widzieliśmy, jak się świetnie bawiłeś w tym kółku. Ale żeby była jasność, Norman, z morzem nie ma żartów, dobra? No wiem, że za daleko wypłynąłem. Tak całkiem sam. Nie, to nie było mądre. No właśnie, morze bywa zdradliwe i niebezpieczne. A gdyby cię porwał prąd? Oj, no wiem, przepraszam. Zapamiętaj na przyszłość. To co, mały? Może bierz kota i wracaj lepiej do domu. Mama pewnie czeka z kolacją. Dobrze, już idę. To co, kocie? Chodź, koniec zabawy.